Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. To już drugi odcinek a propos hodowli czerwonych robaków. Minął już rok od ostatniego naszego spotkania, jak Wam pokazywałem, jak zrobić taką hodowlę. Tak jak Wam mówiłem, na zimę przykryłem całą swoją hodowlę liśćmi, które pospadały z drzew, żeby po prostu ogrzać to miejsce. Wczesną wiosną odkryłem całość. Widać było, że tam jest sporo wilgoci i już było widać takie małe, małe robaczki, które dopiero zaczęły rosnąć. Następnie całość przerzuciłem do góry nogami, czyli te liście wszystkie zmieszałem z tą ziemią, która była tutaj. Mocno zwilżyłem, dorzuciłem tutaj trochę odpadków typu jabłka. Tu nawet widać, o, trochę ziemniaki, puściły nawet pnącza, także trochę pożywienia dla nich. Jest ich teraz bardzo dużo, także zobaczcie, jak to teraz tutaj wygląda, jeśli chodzi o te robaki. Tak jak mówiłem, wczesną wiosną było tu bardzo dużo drobnych robaków, a teraz zobaczcie, co się dzieje po przerzuceniu jednego razu. Mamy ładne, ładne robaczki, które możemy sobie wziąć na ryby i na pewno będą super przynętą. Z super zapachem, takich w sklepie nie kupicie. Zobaczcie, jakie są ruchliwe. Jest tego naprawdę sporo. Tu w każdym kawałku ziemi znajdują się robaki. Także hodowla jak najbardziej się sprawdza. Także co, nadal Wam polecam. Możecie mieć swoje robaki u siebie na podwórku albo nawet i w domu. A na pewno będą super odwdzięczały Wam się przy połowach ryb. Także wszystkim, którym pomogłem i którzy zaczęli hodować swoje robaki, musicie pamiętać o tym, żeby cały czas pilnować, żeby tu było wilgotno, żeby te robaki Wam nie uciekły z tego miejsca. I tyle. I zawsze macie super robaki pod ręką. Mam nadzieję, że wszyscy, którzy po moim filmiku tamtym zdecydowali się na taką hodowlę, mają podobne rezultaty i też mają tak bardzo dużo tych robaków. W razie pytań piszcie, odpowiem na wszystko. Pozdrawiam Was, do zobaczenia. Cześć.